Po ostatnim materiale dotyczącym kampanii Performance Max i tego, jak zastosować w tych kampaniach listy słów wykluczających, pojawiło się trochę pytań odnośnie tego, jak w ogóle na koncie Google Ads stworzyć listy słów wykluczających, od czego zacząć, czy jest może jakaś baza słów kluczowych, która jest ogólnodostępna, które warto wykluczać. Więc chciałbym Wam dzisiaj pokazać na koncie bezpośrednio, gdzie się znajduje ta funkcja oraz kilka sugestii, jakie słowa kluczowe na samym początku można wykluczyć, żeby kampania była bardziej skuteczna. Sprawdźcie to. Ok, to teraz szybko Wam pokażę, gdzie znajdziemy narzędzie do tworzenia list słów wykluczających. Przechodzimy do narzędzia i ustawienia. Następnie w zasobach wspólnych klikamy listy wykluczających słów kluczowych. Przechodzimy do miejsca, gdzie możemy stworzyć sobie nową listę. Nazywamy tą listę. Niech się nazywa XXX. A w miejscu dodaj wykluczające słowa kluczowe dodajemy frazy, które nas interesują. Ok, i teraz jeżeli uzupełnicie swoją listę